Siemanko, ja jestem Przecinek, a to jest mój pierwszy odcinek. Jest on z Minecraft. To jest odcinek taki wprowadzający do, do mojej, na mój kanał ogólnie. Jakie będę robił, będę opowiadał, jakie będę robił serię, kiedy będę dodawał odcinki, z czego będę dodawał odcinki, no i ewentualnie z kim będę dodawał. A więc yy, tak, pierwsza sprawa. Yy, pierwszą sprawą na pewno jest jaki, jakie będę odcinki dodawał, yy, z jakiej gry. To tak, będę nagrywał oczywiście, jak już się spostrzegliście, z Minecrafta. Yy, Taki survival yy, będę nagrywał na pewno yy, po dwudziestym, taki bieżący oczywiście, yy, po dwudziestym piątym kwietnia, ponieważ wtedy już będę po egzaminach gimnazjalnych. Yy, Tak, a co do tego, co do Minecrafta jeszcze, to postaram się nagrać na niedzielę. W niedzielę już powinien być filmik, tak, jest, będzie to yy, czternastego kwiecień. Yy, będzie filmik z mapki parkour. Znalazłem taką mapkę bardzo sympatyczną i nagra ze mną kolega, który po prostu powiedział, że chyba nie będzie wrzucał filmików na YouTube, bo mu się nie chce obrabiać, bo była z nim taka sytuacja, że on już wrzucał filmiki, zaczynał nagrywać, miał już z pięćset widzów chyba miał, a ktoś go podał i usunęli mu konto. Usunęli mu konto za to, że nazywał się bardzo podobnie yy, do... miał nazwę bardzo podobną do cukierni, a mianowicie Ptyś. No, ale dobrze, nie poruszajmy tego tematu. Yy, o Jezu, się wy... wytrąciłem się. Yy, a więc tak, z kim, co powiedziałem? Aha, B F-a jeszcze będę nagrywał. Ale to też właśnie po dwudziestym piątym. Yy, jak już mówiłem. Yy, będę nagrywał B F-a. Ogólnie yy, może nagram... Albo nie, nie. Psalotsa raczej nie, nie będę nagrywał, może nie wiem. Może, jak będziecie chcieli. Ym, ale będę nagrywał. Postaram się właśnie tego kolegę namówić, żeby zagrał ze mną w Saints Row. I nagramy też z tego. Ogólnie To będzie chyba taki, takim główną grą, na jaką będę wrzucał, jaką będę wrzucał na mój kanał, będzie Minecraft. Tak. Yy, najwięcej będę z niej wrzucał. Nie oczekujcie ode mnie dużo co do twórczości, na przykład moich budynków, yy, bo na Minecrafcie nie znam się za bardzo, nie umiem budować. Nawet nie mam kupionego Minecrafta, to jest ten non-premium. Yy, tak. A więc to jest już chyba wszystko, co powiedziałem, co miałem powiedzieć i powiedziałem. Aha, nie, nie, nie. Jeszcze yy, jak będę wrzucał często odcinki. No właśnie. Yy, z tym będzie troszeczkę problem, ponieważ yy, mam bardzo wymagających rodziców co do nauki. Yy, i każą mi po prostu się uczyć cały czas. Że mogę tylko sobie tam, znaczy mogę, no to wiadomo jak jest, ale yy, taki spokój mam zazwyczaj w soboty, kiedy mogę nagrywać. Yy, I myślę, że, że będzie przynajmniej jeden odcinek co sobotę, czyli co tydzień. A potem na wakacjach oczywiście się zrobią, na przykład w jeden tydzień się zrobią z trzy od-, odcinki, coś takiego. Tak postaram się zrobić. Myślę, że uda mi się to zrealizować. Eee... No i co? No i poszukamy sobie jakiegoś ładnego miejsca, żeby zakończyć. Wgrałem sobie takiego jakby skina. To jest taki, yy, taki Steve. Tylko że po prostu wygląda inaczej. Jak o, pewnie wiecie już kto. Yy, a więc to było na tyle w tym odcinku. Jak już mówiłem, to był taki informacyjny odcinek. A więc dziękuję, trzymajcie się, cześć!